Cześć, witajcie w kolejnym szczegółowym przeglądzie zmian wprowadzonych w najnowszej aktualizacji Minecraft 1.3. W dzisiejszym odcinku dokładnie opiszę Wam książki i wszystkie inne zagadnienia, które są z nimi związane. Opiszę Wam zmiany wprowadzone dla zwykłych książek, wytłumaczę wszystkie funkcje, działanie oraz korzystanie z nowego rodzaju książki, jakim jest książka z piórem posiadająca możliwość zapisu, edycji, jak i odczytu wprowadzonego tekstu. Przedstawię ich receptury craftingu oraz szczegółowo opiszę charakterystyczne wartości książki z piórem, takie jak limit znaków i linijek na stronę, czy łączną ilość dostępnych stron na książkę. Poza wspomnianymi informacjami dodatkowo nauczę Was wprowadzania wszystkich znaków specjalnych, m.in. jak pogrubić, pochylić czy pokolorować dany odcinek tekstu. Gwarantuję Wam, że po tym filmie Wasza wiedza na temat książek będzie ponadprzeciętna i życzę miłego oglądania. Zacznijmy od minimalistycznych zmian wprowadzonych dla zwykłych książek. Tutaj zmieniono jedynie recepturę craftingu, dodając do pierwotnej wersji składającej się z trzech kartek konieczność dodania kolejnego przedmiotu, którym jest skóra. Crafting możemy przeprowadzić w każdej możliwej kombinacji, co umożliwia nam stworzenie książki w ekwipunku bez konieczności korzystania ze stołu warsztatowego. Znacznie bardziej interesującą i rozbudowaną zmianą jest wprowadzenie nowego rodzaju książki, którym jest książka z piórem, oferująca nam możliwość zapisu, edycji i odczytu wprowadzonego tekstu. Receptura craftingu jest stosunkowo prosta. Poza zwykłą książką będziemy potrzebowali jeszcze dwóch elementów, jakimi są pióro, które możemy zdobyć zabijając kurczaki, oraz atrament, który wypada z kałamarnic po ich zabiciu. Pióro i atrament nawiązują oczywiście do możliwości pisania w tymże przedmiocie. Po połączeniu otrzymujemy nowy przedmiot, który w porównaniu ze zwykłą książką jest lekko ciemniejszy, a na jego okładce zobaczymy leżące pióro. Aby zacząć w nim pisać, musimy go trzymać oraz kliknąć prawy przycisk myszy. W tym momencie możemy rozpocząć zapis dowolnego tekstu. Książka oferuje nam 50 czystych stron, z czego na każdej z nich możemy umieścić 256 znaków. Poza limitem znaków na danej stronie obecny jest także limit wersów, który wynosi 13 wersów na stronę. Pisząc w książce mamy także możliwość wklejania i kopiowania tekstu, który się w niej znajduje. W taki sposób możemy wklejać do nich dowolny tekst z naszego komputera lub kopiować notatki, które chcielibyśmy przenieść do innego programu. Warto wspomnieć, że wklejanie nie powiedzie się, jeżeli wklejany tekst będzie dłuższy niż pojedyncza strona.
Jak już wspomniałem, tekst w książce z wyjątkiem samego tytułu książki może być stylizowany. Mamy tu 5 możliwości: pogrubienie, przekreślenie, pochylenie, pokolorowanie lub tak zwany efekt Matrixa. Wszystkie zmiany stylu tekstu wywołujemy, wprowadzając przed danym słowem paragraf, a kolejnie odpowiednią literę odpowiadającą danej zmianie. Działa to bardzo podobnie jak w przypadku stylizacji nazw światów i serwerów, którą dokładnie przedstawiłem na tym filmie i mimo tego, że w najnowszych wersjach możliwość upiększania naszych nazw została prawdopodobnie wyłączona, film naprawdę dokładnie wytłumaczy Wam każdą z przedstawionych opcji. Ale dla przypomnienia szybko i zwięźle wszystkie dostępne opcje przedstawię i tutaj. Kluczowym znakiem będzie tu paragraf. Z racji, że nie można utworzyć tego znaku w grze, konieczne będzie skopiowanie go z innego programu, jak na przykład notatnika. Dla przypomnienia, paragraf na systemie Windows tworzymy za pomocą kombinacji klawiszy Alt plus 21 na klawiaturze numerycznej. Gdy już zrobimy ten znak, kopiujemy go i wklejamy do książki w Minecrafcie. Teraz musimy zdecydować się, jaką zmianę chcemy wprowadzić. Wpisanie litery L po paragrafie powoduje, że tekst będzie pogrubiony. M wywołuje przekreślenie. O pochyla tekst. K tworzy efekt Matrixa, a litery i liczby od 0 do F pozwalają zmieniać kolor. Jakie kolory odpowiadają jakim literom i liczbom, możecie zobaczyć w opisie już wcześniej wspomnianego filmu. Po zapisaniu naszej książki możemy przejść do jej utworzenia. W tym celu klikamy na przycisk Sign. Pojawi nam się menu nadawania tytułu, który będzie widoczny przy najeżdżaniu myszką na naszą książkę. Po wpisaniu odpowiedniego tytułu klikamy Sign and Close. Po tej operacji nasza książka z piórem zamieni się na zapisaną książkę, którą możemy w dalszej kolejności przeczytać, aczkolwiek nie możemy jej już edytować. Czytamy ją poprzez kliknięcie prawego przycisku myszy podczas trzymania jej w prawej ręce. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o nowo dodane książki. Jeżeli w dalszej kolejności macie jakieś pytania, możecie je spokojnie dodawać w komentarzach pod tym filmem, gdzie ja lub inni użytkownicy będą mogli na nie odpowiedzieć. Myślę jednak, że wszystko dokładnie wytłumaczyłem. Ucieszyłbym się z pozytywnej oceny filmu w postaci łapki w górę. Dodajcie film do ulubionych, jeżeli chcecie mieć go zawsze pod ręką. No i oczywiście napiszcie, co sądzicie o tym wszystkim, czy podobają wam się te nowe książki, jakie macie pomysły dotyczące nich i tak dalej. Ja się z wami żegnam, mam na imię Patryk, bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka, zapraszam do kolejnych, życzę miłej gry i pozdrawiam.